Cześć, Artur Wiśniewski, Stockbroker.pl, atlasETF.pl. W tym materiale chcę zmierzyć się z pytaniem, czy dywidendy są darmowym obiadem. Skąd to pytanie? Bo wiele osób właśnie takie traktuje jako darmowy obiad, jako bonus, jako dodatkowy zysk, pieniądze, które leżą na ulicy, po które zwyczajnie warto się schylić. Wiele osób, kiedy widzi dwie spółki, gdzie jedna nie wypłaca dywidend, a druga wypłaca, myślą, że lepsza jest ta, która wypłaca dywidendy, ponieważ traktują ten zysk jako właśnie taki bonus. I analogicznie wiele osób też preferuje ETF wypłacające dywidendy, traktując właśnie te dywidendy jako taki bonusowy, dodatkowy zysk. A chcę w tym miejscu powiedzieć bardzo głośno i stanowczo, że dywidendy nie są one darmowym obiadem. W tej dyskusji czasami jest podawany przykład Warrena Buffetta, że przecież Warren Buffett, który inwestuje w spółki dywidendowe, które wypłacają dywidendy, a jakoś biedy u niego nie widać. I oczywiście Warren Buffett, legendarny amerykański inwestor, można powiedzieć inwestor wszechczasów o ogromnych sukcesach i dokonaniach, bardzo lubi spółki dywidendowe. Inwestycje w te spółki stanowią bodajże większość jego portfela. Można też powiedzieć, że na przykładowo w roku 2024 kwota dywidend, którą Berkshire Hathaway otrzyma ze spółek, to będzie 6 miliardów złotych właśnie w formie dywidendy i to bardzo zapala wyobraźnię wielu osobom, kiedy widzą takie nagłówki, które często widzimy między innymi w gazetach lub na innego rodzaju, lub różnego rodzaju portalach, że to jest jakiś taki dodatkowy zysk. No to mówię nie. Warren Buffett lubi dywidendy, ale on nie na tym się bogaci. Bogaci się na tym, że potrafi dokonywać selekcji, zna się na analizie fundamentalnej i potrafi znajdować spółki, które znajdują się w dobrej kondycji i rozwijają się i rozwijają się, są po prostu w coraz lepszej kondycji. Dywidendy mają swój sens i mogą być przydatne w tym sensie, że mówiąc w uproszczeniu, mogą potwierdzać, że spółka znajduje się w dobrej kondycji. Przykładowo, jeżeli spółka pokazuje zyski, spółka jest kiepska, może pokazywać zyski, nie wypłaca dywidendy, bo te zyski często są papierowe. A jeżeli spółka wypłaca dywidendę, to jest to pewnego rodzaju, mówiąc w uproszczeniu, potwierdzenie, że te zyski są realne, a nie papierowe. Więc dywidendy mają swoje znaczenie. Natomiast chcę bardzo wyraźnie zaznaczyć, że dywidendy nie zwiększają majątku inwestora. Dlaczego? Ponieważ wypłata dywidendy oznacza jednocześnie spadek kursu akcji spółki, która tą dywidendę wypłaca. I jest to tak zwane odcięcie dywidendy. Weźmy sytuację, że spółka ma wypłacić jakąś dywidendę. Żeby tą dywidendę otrzymać, trzeba posiadać akcje tej spółki na rachunku w określonym dniu. I następnego dnia kurs akcji tej spółki na giełdzie zostanie obniżony o wartość tej dywidendy. Czyli przykładowo w tym dniu, kiedy trzeba było mieć te akcje na rachunku, żeby dywidendę otrzymać, kurs wynosił 100 zł, dywidenda załóżmy, że wynosi 3 zł, to następnego dnia, zanim jeszcze notowania się otworzą, kurs odniesienia będzie wynosił 97 zł, bo będzie pomniejszony o te 3 zł dywidendy. Gdybyście spojrzeli na wykres takiej spółki, to będzie to wyglądało tak, jakby po prostu był spadek kursu akcji na wykresie cenowym. I tak właśnie wygląda odcięcie dywidendy. Dlatego reasumując, dywidenda ma neutralny wpływ na stan posiadania inwestora, ponieważ z jednej strony otrzymuje dodatkową gotówkę na rachunek, ale na tym rachunku wartość akcji spółki, która mu tą dywidendę wypłaciła, spada, więc bilans jest neutralny. Gdybyśmy, tylko to mówię w uproszczeniu, ponieważ gdybyśmy uwzględnili podatki, którymi obarczane są dywidendy, no to bilans będzie nawet delikatnie negatywny. Ale w uproszczeniu jest to wpływ neutralny. I analogicznie wypłata dywidendy z ETF-u jednocześnie też oznacza spadek wartości jednostek ETF, więc analogicznie otrzymując tą dywidendę z ETF-u, wartość aktywów tego funduszu spada, więc wycena jednostki będzie niższa. Aby Wam to potwierdzić i pokazać to konkretnym przykładzie, spójrzcie na fundusz iShares MSCI World i mam tutaj dwie jednostki. Na czerwono jednostki akumulujące dywidendy, a na niebiesko jednostki wypłacające dywidendy, czyli distributing. I widzimy, że w okresie 2009-2023 jednostki akumulujące, czyli takie, które nie wypłacają dywidend, zarobiły 404%, a jednostki wypłacające dywidendy około 284%. Z czego bierze się ta różnica? Właśnie z tego, że ETF wypłacający dystrybuuje, czyli wypłaca dywidendy swoim posiadaczom. I w długim terminie to jest aż tak duża różnica. Wniosek z tego jest taki, że gdybyśmy te dywidendy otrzymali i je przejadali, no to różnica w wyniku będzie ogromna. A gdybyśmy chcieli te dywidendy reinwestować, aby zwiększać wartość inwestycji w długim terminie, to pamiętajmy, że od tej dywidendy pobierany jest podatek. Też przy reinwestycji trzeba ponieść koszty prowizji, też poświęcić na to swój czas, więc w efekcie będzie ta kwota, którą będziemy reinwestować, będzie mniejsza, więc będzie to mniej efektywne. Konkluzja jest taka, że w związku z tym wszystkim, kierując się efektywnością inwestycji, zdecydowanie lepiej stosować ETF-y akumulujące dywidendy, a nie ETF-y dystrybuujące. Przy czym inna sprawa, że nie każdy, to kryterium efektywności nie w każdym wypadku jest tym jedynym czy właściwym, które trzeba stosować. Innymi słowy, są osoby, dla których ważniejsze jest na przykład to, żeby na rachunku czuć, które po prostu lubią zapach świeżej gotówki i to, że dywidenda wpływa im na rachunek regularnie, raz na rok, raz na pół roku, raz na kwartał, w różnych częstotliwościach, w zależności od funduszu, to im pomaga trwać przy swojej inwestycji, ponieważ ten zapach przysłowiowy świeżej gotówki działa na nich motywująco, więc pomimo, że jest to neutralne, a wręcz negatywne, jeżeli chodzi o stronę matematyczną, to pomaga im to, żeby trwać przy swojej inwestycji, ponieważ ten zastrzyk gotówki stanowi dla nich ten czynnik dodatkowo motywujący. Więc nie przekreślam absolutnie ETF-ów dystrybuujących, ale pytanie, komu na czym zależy. Jeżeli byście chcieli rozważyć ETF-y akumulujące i dystrybuujące, które będą Wam bardziej odpowiadały, które są dla Was lepszym rozwiązaniem, zdecydowanie polecam nasz materiał na kanale atlasETF.pl, Accumulating czy Distributing, jaki ETF wybrać. Jeżeli interesuje Was więcej szczegółów, zdecydowanie polecam Wam ten bardziej szczegółowy materiał. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne. Zapisujcie się na newsletter, dajcie znać, jak Wam się podobało i do zobaczenia na atlasETF.pl i w następnym odcinku Pasywnej Rewolucji. Cześć!